Siema, gramy sobie w P C Building Simulator! Tak, to jest ta nowa gra, o której mówiłem już tam parę razy. Na kilku odcinkach mamy ekspresowy serwis u Janusza! Możemy się ruszać myszką, pierwsza gra, od wielu lat mamy jakiś komputer do zrobienia, ale mam coś takiego jak skrzynka pocztowa! Cześć, dzięki za przyjęcie sklepu komputerowego, wybacz, nie ma jest w dobrym stanie, nic tu nie ma tak naprawdę, odrzuć to, nie będziemy czytać od niego, to był Janusz pewnie aż fuj, czy ktoś tam usuń wirusy, dobrze, zrobimy to szybko. Bierz ten komputer, niestety na starcie mam tylko jedno stanowisko, ta, to jest łatwe. Pierwsze co musimy zrobić to tutaj, no musimy usunąć wirusy, więc trzeba całe okablowanie wsadzić! Emocjonujące. I oczywiście będziemy musieli tutaj jeszcze dysk zainstalować. Ja akurat dosyć mam chwilę tej pograne w P C Building Simulator. Mam jakieś tam, nie, z dwadzieścia godzin będzie, więc ogarniam. Raz doszedłem do etapu, kiedy miałem to stanowisko kupione i to stanowisko, pamiętam. A ten komputer się głośno włącza. Musimy zainstalować skaner antywirusowy, on się instaluje, my tu możemy zobaczyć, <laughs> nic więcej nie przyszło dla nas, niestety. W <laughs> ogóle teraz zauważyłem, że jestem na minusie, piętnaście dolarów. A, no to chyba bieda w domu. Nie mogę tego zmienić, bo muszę mieć dwadzieścia pięć procent firmy, musi być moja. <laughs> Ja nie mam nawet pięć procent. Ja nie wiem, czy mam chociaż jeden procent. Dobra, tu się wszystko zainstalowało. Szybki skaner, rozpocznij skanowanie, znajdź mi wszystkie wirusy, jakieś trojany, jakieś tam. Usuń wszystko, tak. Dobra, i teraz sobie na spokojnie odkładamy, cyk. E, ta, to wiem, są podpowiedzi, nie wiem, jak je wyłączyć. sto dolarów, ale to było głośne. Dobra, dzięki, wyrzucamy to. O, tutaj znowu jest jakiś tam ziomek, który coś tam krzyczy do nas. I kolejny. Cóż, kolejny dzień nam, nas czeka. Jeden komputer pierwszego dnia i osiemdziesiąt pięć dolarów na plusie. Z deko przyciszyłem tą giereczkę i teraz mamy kolejne zlecenie, czyli do zamontowania mamy Mortoni E Z Store pięćset gigabajtów co najmniej. On chce najlepiej po prostu dawać taki, bo on chce zamontować oczywiście dysk twardy pięćset gigabajtowy, ma Mortoni E Z sto dwadzieścia. My musimy mu wsadzić um, pamięć masową i to jest E Z pięćset e, Mortoni. Wsadźmy mu jak najbardziej osiemdziesiąt dolarów. W ogóle ostatnio grałem, się dopiero zorientowałem, że można tutaj zmieniać, kiedy mają przyjść, czy za tydzień, czy kurczę jutro, czy dzisiaj jeszcze. Ale raczej będziemy robić, że na jutro najlepiej będzie, ale to jak będziemy wszystko wiedzieli, co potrzebujemy, bo tutaj mam tak, najpierw dysk sobie zaakceptujmy, on już przyjdzie jutro do nas prawdopodobnie. Mm, tu potrzebujemy kartę graficzną do zamontowania GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt, bardzo słaba karta graficzna, mm, ale to wiecie, to jest dwa tysiące osiemnasty rok w tej gierce, więc no nie możemy się niczego większego spodziewać. dziewięćset siedemdziesiąt e, zwykła potrzebna, a gdzieś tu powinna być, to jest tysiąc pięćdziesiąt w wersji T I, e, tutaj powinna być gdzieś, ej, gdzie jest ta karta? Tu są. dziewięćset siedemdziesiąt i to jest gamer co najmniej, czyli wersja gamer, nie X L, ale gamer, to jest drugie, zaakceptujmy sobie. Oczywiście będę musiał wziąć pożyczkę, bo mam za mało pieniędzy już na sam dysk. Mm, tu musimy same wirusy i kurz wyczyścić, więc nie ma problemu, a tutaj chyba to, co wczoraj robiłem, jak jeszcze raz dzięki, tak, to jest to samo, co wczoraj było, więc możemy już zamówić to na jutro. I to wyjdzie dokładnie trzysta czterdzieści pięć dolarów. E, jesteśmy dwieście sześćdziesiąt na minusie. Oczywiście tutaj bank mówi nam, że dostałem tysiąc kredytu. Idziemy na następny dzień. Dobra, najpierw stwierdziłem, że zajmiemy się tym zakurzonym, bo wydaje mi się to chyba najciekawszą rzeczą, czyli <laughs> chuchanie powietrzem. Bardzo interesujące sprężone powietrze, teraz będzie troszeczkę głośno, ale z tymi powietrzami jest niestety tak, tylko że to mogło się pozbywać tego kurzu. Szybciej by to było, jakby pędzlem to wyczyścił, a nie tam jakimś sprężonym powietrzem. Kto sprężonego powietrza używa w ogóle? Dobra, tutaj ładnie wszystko się czyści, nie wiem, czy te kable są brudne. Tu u góry, jak zasyfiony, Jezu. No go w piwnicy miał? Czy on gdzie go miał? Dobra, czy to już wszystko czyściutkie? Wszystko wydaje się czyściutkie, wyczyszczone, więc trzeba zainstalować mu oczywiście obudowę. Mm, fascynujące. Nic nie chciał. Sprawdziłem, czy chce może na przykład jakieś customowe kable, bo często tak się zdarza, że klient może poprosić o coś takiego, jeżeli jest możliwość. I wtedy my powinniśmy teoretycznie mu wymienić bezproblemowo. Mm, wtedy dostaniemy więcej pieniędzy i większą gwiazd, więcej gwiazdek. Dobra, sprawdźmy, czy działa. Trzeba mu jeszcze zainstalować dysk. E, oczywiście U S B. U S B. Nie wiem, czy nie mogę używać swojego stanowiska do e, naprawy komputerów, ale chyba nie. Tutaj bym mógł ewentualnie instalować programy, tak coś czuję. E, nie będę tego robić. Tutaj musimy skanować.
No kurczę, kliknij w to, nie mogłem trafić. Dobra, e, tutaj, tu jeszcze powinno wyskoczyć komunikat, że trzeba zresetować komputer, a ja, ja muszę tak, ja muszę się spieszyć, ja pieniądze potrzebuję, no! Zrobić to teraz tak. Jestem ciekawy, czy ja jestem w stanie, bo on się automatycznie łączy i ja nie mogę nic do niego podłączyć. Sprawdźmy to. Czy mogę ten tu podłączyć? Mogę. To nie jest mój komputer. Mogę go odpalić i to w zasadzie będzie chyba tyle. E, nie mogę go odpalić. A, bo on działa. No to logiczne. A, tutaj wszystko działa, trzeba to jeszcze wirusy pousuwać. Kto, insta- kto instaluje wirusy na komputer? No po co? Dobra, sprawdźmy z tym komputerem, czy mogę. Tu swój odłożę na chwileczkę. I sprawdźmy, czy ten zadziała tutaj. Cyk. On się włącza? Włącza się? Nie wiem, dziwnie tak wygląda. Tak, włączył się. Dobra, fajnie wiedzieć, że mogę sobie też sprawdzić tutaj. I ewentualnie chyba poinstalować rzeczy. Tak mi się wydaje. Ale ten by mi się przydał odpalony. A tutaj do wymiany jest karta graficzna na GeForce G T X tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, nie tysiąc. Tutaj trzeba najpierw dokręcić ten panel boczny, bardzo obrzydliwy, który sobie odskoczy lekko. Tak, sobie lekko odskoczył. Teraz możemy wysunąć ją i zainstalować kolejną. Raczej jak jest zepsuta, to sobie sprzedajmy. Raczej nie chciałbym mieć tutaj w żadnej innej. Hmm. I teraz pytanie, czy on by chciał mieć customowe kable? To jest kolega, który się y, nazywa Queen Britney. Queen Britney e, ma tylko do wymiany kartę graficzną i nie ma nic więcej opisane, czyli nic nie musimy więcej robić. To możemy sobie zamknąć, dokręcić wszystkie śrubki. Dobra, wszystko jasne. Dokręćmy jeszcze jej obudowę i odpalajmy komputer. Skoro tamten skończyłem, to zacząłem sobie robić drugi, ale przez to, że tutaj jest do wymiany dyski, a zazwyczaj dyski są pod mm, takim zabezpieczającym panelem obok zasilacza, zazwyczaj, nie mówię, że zawsze, ale bardzo często się zdarza, że właśnie w takich komputerach coś takiego jest, e, to y, po prostu tylny panel najpierw odczepiłem. I tutaj trzeba teraz tylko okablowanie zamontować sobie ładnie. O, mamy wszystko i to okablowanie jest te boczne. Co to jest za kabel? A, to są te kable, które muszę podłączyć do komputera. Dobra, to już zrobiłem na zapas, rozumiem. Włącz się, ja przy okazji zamontuję tutaj już tylny panel. Bardzo ładna obudowa. Tak, przy okazji. Mi się podoba, taka jest schludna, ładniutka. Wszystko działa, wszystko działa. Komputer możemy odłożyć. Wszystkie tutaj zadania możemy odebrać sobie. Dostaniemy oczywiście pieniądze za to. Powinniśmy z minusa wyjść, o, całe szczęście. No i oni powinni być zadowoleni teoretycznie. Tutaj mamy nowe części odblokowane, bo cały czas idąc ciągle do przodu odblokowujemy nowe to rzeczy. Niestety nie mam żadnych nowych zleceń, to jest smutne, więc musimy zakończyć dzień i czekamy na dzień kolejny. Ach, kolejny dzień u ekspresowego serwisu Janusza. O, jaki komputer tutaj, jakie chłodzenie wodne. Mm-hmm. Picuś, glancuś, mordeczka i tak ten dzień będzie stratny, bo tylko musimy zaakceptować kilka rzeczy i ewentualnie zamówić sobie na jutro te rzeczy, jak na przykład zwiększenie ramu do szesnastu gigabajtów. A kolega ma w swoim komputerze, całe szczęście, że mogę sprawdzić, jaki mają komputer, a nie, że dopiero się dowiaduję, jak już wezmę. Ma dwa giga, czyli te dwa giga bym wziął, mu wyciągnął, sprzedał i wsadził dwie ósemki, tak będzie chyba najłatwiej. Czy on jakieś y, lubi jakieś pamięci? Chcę córce mój komputer w prezencie, a ona potrzebuje dużo pamięci RAM, podobno. Potrzeba jej szesnastu gigabajtów, a na mojej płycie głównej mam teraz dwa gigabajty i cztery gniazda na kości RAM. Dzięki, pozdrawiam. Nie ma nic napisane. Płaci budżet sto czterdzieści, roboto, robocze godziny mam sto osiemdziesiąt. Sprawdźmy, co mogę tu wsadzić. Mógłbym, skoro płaci sto czterdzieści, mógłbym Adaty Premier Series wsadzić dwie ósemki. To są, no, to jest samej prędkości dwa sto trzydzieści trzy, więc dodajmy sobie obie do koszyka. To będziemy mieli oczywiście na, na jutro. Tylko że no nie zarobimy jakoś mega dużo na tym zleceniu, zaakceptujmy sobie.
Tutaj mamy do wymiany chłodzenie powietrzem, a chłodzenie powietrzem wymienimy mu na to samo, prawdopodobnie nie działa, czyli Mortoni Thermal stówka nie jest zbyt dobrym komputerem, a mój się e, psuje. Ostatnio robi się bardzo gorący i działa coraz wolniej. Chyba nie słyszę już wentylatora. Stoi na podłodze w zakurzonym biurze. Mam nadzieję, że nie jest całkiem zapchany. Jeśli musicie wymienić wentylator, wybierzcie najtańszy. Nie mogę sobie pozwolić na nic fikuśnego. Budżet dziesięć dolarów. On ma oczywiście tam Mortoni e, setkę. Nie wiem, czy tutaj mam Mortoni Thermal dziesiątkę. On miał, tak, Mortoni Thermal setkę, nie dziesiątkę. Stawiam mu ten sam, no bo to najtańszy, no nie będę nic więcej robić, ale roboczo godziny dwieście sześćdziesiąt sobie policzyłem. dwieście pięćdziesiąt dolarów za wymianę zasilacza, e, chłodzenia, no to nieźle się cenię. Tutaj mamy oczywiście za darmo dwie stówki, budżet e, usunięcie wirusów. Czy chcesz jakieś usunąć i zmienić kable? Nie, nie chcesz, po prostu sobie przyjdziesz i dasz nam. Tutaj mamy wymóg dwie gwiazdki, a gwiazdek mam w tym momencie nie mam pojęcia. Gdzieś powinno to pisać teoretycznie, czekajcie, mogę to sprawdzić gdzieś? Um, nie jestem w stanie chyba. Chyba że tutaj, czekajcie, wyjdźmy ze z naszego komputera. Gdzie będą pisać, ile mam gwiazdek? Wymóg jedna gwiazdka. I to jest to naj, największe, bo tutaj wszystkie są w transporcie. Znowu szesnaście gigabajtów ramu w ogóle. Gdzie miałem dwie gwiazdki niby? Nie miałem, jedna gwiazdka, ale nie mam pojęcia tak czy siak, ile mam gwiazdek. Może później się to nam pokaże. Mój komputer jest jak żółw, zależy mi na szesnastu gigabajtów pamięci, o ile da radę. Wczoraj na stronie P C Buy udało mi się wypatrzyć naprawdę fajne plastikowe czarne przewody. Czyli chcę czarne przewody, czasem spowalnia. Ile masz tutaj ramów? A data Premier Series osiem gigabajtów. Chyba tutaj już takie właśnie wsadziliśmy. Tylko pytanie, czy tak, dwa sto trzydzieści trzy, nie maila, ale tutaj dodamy sobie kolejną. I chciałbym to mieć na jutro, na spokojnie. Kup teraz. Oczywiście akceptujemy i czekamy do jutrzejszego dnia. Nasze części już przyszły, tutaj mamy trzy kości RAM i e, chłodzenie. Zajmijmy się najpierw tym z wirusami. Ten z wirusami powinien być dosyć prosty, e, bo wystarczy, że sobie podepniemy wszystkie kabelki, podepniemy sobie nasz, e, ten, e, jak on tam się, pendrive, pendrive podepnąć trzeba czasami. I będziemy mieli cały komputer zrobiony. Łatwy zarobek, dwie stówki zawsze wpadnie. Dobrze, kolega tutaj ewidentnie wchodził na jakieś strony zakazane dla dorosłych. No nie będziemy zabraniać koledze, ale pisze, że musi ją pospieszyć, bo to jest mamy komputer. Nowy przy okazji, więc o, nie jest zbyt dobrze. Lecimy dalej z kolejnym. Odbierzemy sobie wszystkie oczywiście później. Później będzie w ogóle ciężko, bo tych komputerów jak one będą stały, niektóre będą musiały stać kilka dni. To strasznie mało miejsca tutaj mamy. Zobaczcie, to jest, nie wiem, na sześć może komputerów, chociaż tu by się zwiększyło miejsce. Ja bym jak powciskał, ale tą szafę będzie można w przyszłości kupić. Co tutaj jest do wymiany? Pamięć RAM do dołożenia bądź wymiany. Z tego co kojarzę, to chyba ty, kolego, jesteś jeden z tych komputerów, który ma tych RAM dwa gigabajty. Tak, to są te dwa gigabajty. Je sobie spokojnie wykręćmy, bo nam nie są całkowicie potrzebne. I wkręćmy dwie ósemki. Przy okazji tę e, dwójkę możemy sprzedać, bo jest nam niepotrzebna. O, proszę bardzo. I tutaj. Teoretycznie kiedyś się tak robiło bardzo mocno, że w RAM się wsadzało co, co drugi, bo one wtedy były jakoś tam łączone i podobno przyspieszał troszeczkę komputer, e, z tego co gdzieś tam się dowiadywałem. Chociaż już to jest nie za bardzo używane, bo te prędkości już kości RAM są dosyć duże i nie potrzebuję tego, ale zróbmy, bo przynajmniej ładnie tak wygląda. Nie chciał jakichś nowych kabli, więc zamontujmy wszystko i sprawdźmy, czy działa. Dobrze, tutaj klient mm, zapragnął sobie e, kable, czarne, e, czarne takie przewody plastikowe. Damy mu z pokryciem, bo nie, nie wiem, co znaczy tak naprawdę z pokryciem, pewnie, że się bardziej lśnią czy coś. Ale on miał tutaj białe. Moim zdaniem białe tutaj dużo bardziej pasują. No ale cóż, klient nasz pan, wykonujemy to, co nam klient każe, dlatego podłączamy sobie wszystkie kabelki. E, wszystkie dyski ma tylko jeden H D D i jeden S S D. Tutaj musimy oczywiście wentylację jeszcze podczepić, jak nam się uda. I tą też wentylację przydałoby się podczepić. I to chyba wszystkie kable od środka, mamy wszystko, tylko że ja pamięć RAM miałem wymienić. Znaczy wymienić, dodać w zasadzie, więc ja bym sobie tutaj otworzył, oczywiście też naprzemiennie, żeby to ładnie wyglądało. Nie, że tamten dostał tak, a drugi inaczej. I możemy zamontować panel boczny. Niestety, kolejny klient, który... którego w zasadzie komputer wygląda, jakby ktoś nim, kurczę, rzucał po, nie wiem, kałużach, czy zakopał pod piaskiem. Trzeba to oczywiście wyczyścić. Ja w ogóle ostatnio bardzo często natrafiam na filmiki na YouTubie, gdzie ktoś znajduje Uszkodzony czy zniszczony jakiś sprzęt elektryczny i je naprawia tak jakby nigdy nic. One były zalane, tam leżały w błocie trzysta lat i, i tak udaje im się to naprawić. Jestem pełen podziwu. A to nie są jakieś najgorsze rzeczy, bo czasami sobie znajdziemy jakieś P S P, jakieś coś tam, jakieś coś tam. Kosmicznie to wygląda w ogóle. Dobra, on chciał wymienić tutaj e, za chłodzenie, nie, nie zasilacz. Czemu ciągle zasilacz, nie mam pojęcia, ale chłodzenie chciał wymienić. Ten sprzedamy, stawimy mu oczywiście ten i teraz pytanie, chyba tak to powinno być. Nigdy nie wiem, jak te wentylatory w tej grze e, tutaj montować. U siebie zawsze montuję tak, żeby ten kabel po prostu miał jakkolwiek dostęp do e, wtyczki. E, bo czasami te kable są strasznie krótkie przy wentylatorach, a czasami trzeba to tak ułożyć, żeby po prostu ten kabel nie uderzał w, e, w wentylator sam sobie. Więc trzeba z tym wszystkim uważać. Wentylator się kręci, wszystko tutaj działa pięknie, ładnie. Bo ten wentylator i tak pcha, pcha powietrze do dołu, czyli do, żeby składać takie płytki metalowe, ołowiane. Nie wiem, nie mam pojęcia, jakie to są płytki, ale po prostu, żeby ten procesor był chłodniejszy. Jak ma się zwykły procesor niepodkręcany, to wystarczy takie podstawowe chłodzenie, które dają gdzieś tam w zestawie. No ale jak się chce podkręcać, to się wyciąg- wyciągnąć z swoich komputerów, hmm, trzysta dolarów. Coś więcej, to trzeba oczywiście dać lepsze chłodzenie. To jest wszystko chyba, wydaje mi się, logiczne. Tutaj odbierzmy sobie te wszystkie rzeczy. Um, chyba jeszcze nie mam gwiazdek, tak mi się wydaje. Tu już możemy poodrzucać to, oni są oczywiście zadowoleni wszystkim jak najbardziej. Tutaj mamy na jutro, znaczy mam trzy dni na to, ale na jutro sobie już weźmiemy te zlecenie, przynajmniej coś zarobimy na jutrzejszy dzień. Parę rzeczy podostawałem i mogę się z wami pożegnać. Było miło, ale się skończyło. Widzimy się w przyszłym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się podobał filmik. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapkę w górę, czy skomentować, powiedzieć, co byśmy mogli tutaj ulepszyć, zmienić, bo można oczywiście zmieniać studio. Dobra, widzimy się w przyszłym odcinku. No i trzym się!